Cześć, dziś pobawię się kilkoma nowościami, które do mnie ostatnio przyszły, więc będziecie mogli zobaczyć razem ze mną, jak te kosmetyki się sprawują, czy mi się podobają, czy też nie. Sprawdzimy razem. I będą tutaj podkłady marki Shy Deer. To jest naturalny podkład pielęgnujący. Jest on dostępny w trzech odcieniach. Następnie będą nowości marki Affect, będzie róż do policzków, będzie puder rozświetlający, pomadki i konturówki, jak również pojawi się też korektor marki Madara, o który wiele osób pytało, czy go używałam, czy będę go używać, czy jest ok, czy też nie, więc dzisiaj będzie o tym korektorze. Używałam go już przez tydzień, półtora czy dwa tygodnie, już nie pamiętam, więc już jakby dużo wiem na jego temat, także to już będzie taki bardziej konkretny, kon- konkretne podsumowanie tego produktu, co nie myślę. Dobrze, przechodzimy do rzeczy. Najpierw zacznę właśnie od podkładu marki Shy Deer. Pokażę Wam odcienie. Tak jak wspomniałam, są trzy do wyboru. Mają ładne beżowe odcienia, e, także bez problemu mogą się dopasować do karnacji zarówno ciepłej, jak i też chłodniejszej. Jeśli chodzi o odcień numer jeden, dla mnie jest troszkę już zbyt ciemny, natomiast nie będę go rozjaśniać niczym innym, tylko nałożę taki jak jest i trudno, po prostu będę miała trochę za ciemny podkład. Jeżeli chodzi o konsystencję, jest dość kremowa, masełkowa bym powiedziała, taka właśnie pielęgnacyjna. Określiłabym to bardziej jako B B krem niż taki typowy podkład. Na pewno nie ma co porównywać tego produktu do podkładów typu Lirene czy też Soraya, o których ostatnio wspominałam. To jest podsumowanie tych podkładów, jeżeli chcecie zobaczyć, takich drogeryjnych podkładów naturalnych, mm, który jest najlepszy, jak one się sprawdzają, który warto wybrać. Więc to to, więc nie, nie porównujemy ich jakby do siebie, bo to nie jest tego rodzaju um, konsystencji podkładu, tylko właśnie bardziej jako B B krem, czyli bardziej um, porównuję ten podkład do podkładu z Falicea, o tutaj mam, z Resibo, przepraszam, czyli ten właśnie B B krem Resibo, bardzo podobna konsystencja, ale tak jak zresztą e, wspomniałam, zaraz Wam to wszystko pokażę, bo jeśli chodzi o ten podkład, to go kilka razy używałam, e, no bo chciałam się dowiedzieć, czy, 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 czy jest ok, czy też nie. Nałożyłam sobie tutaj na tackę już właśnie ten odcień numer jeden, podkład i słuchajcie, mam bardzo lekko zbliżoną gąbeczkę, ponieważ gdy używałam tak normalnie, na taką zbliżoną, czyli standardowo jak z podkładem używam, no to to nie za bardzo się sprawdzało, no nie rozprowadzało się zbyt dobrze, nie byłam zadowolona. Teraz tę gąbeczkę mam bardzo, bardzo delikatnie zbliżoną tylko i nakładam cieniutką warstwę, bo z tego, co też się dowiadywałam, to cienka warstwa tutaj sprawdza się najlepiej. Nie ma tutaj dokładać zbyt dużo, a ja mam taką tendencję do nakładania dosyć sporo produktu od razu, także może to będzie to rozwiązanie, bo takie właśnie moje wstępne, moja wstępna opinia na temat tego podkładu jest taka, że no nie, nie mogę się z nim dogadać, tak jak właśnie było z Resibo, z, tak, z Resibo jest jego test na kanale, jeśli chcecie zobaczyć, także też Wam tutaj linkuję i też podlinkuję Wam w opisie, jeżeli nie zapomnę.
Więc tak, teraz próbuję cieniutką warstwę, troszkę nałożyć, wklepać. Palcami próbowałam, nie, absolutnie to nie wygląda zbyt dobrze, przynajmniej ja nie umiem. Robiły się smugi. Też pędzlem, u mnie się to nie sprawdzało, ale właśnie postaram się nałożyć cienką warstwę i zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Mam nadzieję. Jeżeli chodzi o krycie, ono jest właśnie delikatne. To jest produkt, który nie będzie jakoś bardzo mocno kryjący, tylko bardziej wyrównujący koloryt. Myślę, że dla osób, które nie mają zbyt dużych problemów z cerą, a chcą sobie właśnie wyrównać koloryt produktem, który jest nawilżający, pielęgnujący, no i też naturalny. Przyjemny, ma delikatny zapach, więc to też jest na plus. Podobny zresztą do tego z Resibo. Jeżeli chodzi o takie moje preferencje co do podkładów, ja lubię, kiedy one mają tak chociażby to średnie krycie, bo ja właśnie jakieś mam zaczerwienienia, tego typu sytuacje, także ja wolę, żeby to krycie było zadowalające. Tutaj to krycie jest dla mnie trochę zbyt delikatne. Ale tak jak mówię, to już jest kwestia preferencji tego, jaki macie stan cery, no jak w ogóle lubicie makijaż, jaki wolicie makijaż nosić. Jeśli wolicie coś mocniejszego, no to myślę, że ten podkład Was też nie zadowoli. O i teraz słuchajcie, dołożyłam sobie tutaj na nos, bo chciałam, żeby był bardziej e, zakryty i robią mi się już dziury. O, w ogóle mi zjeżdża totalnie. Nie wiem, czy to widzicie. Może wam się tak trochę przybliżę. No, zrobiła się totalna, zrobiła się totalna dziura. Oj, nieładnie to wygląda. Bo trochę jakby zastygł na twarzy, przez co teraz jak chciałam dołożyć tę drugą warstwę, no to po prostu ta pierwsza warstwa się zaczęła odklejać. Yy, więc tutaj dokładanie jest zdecydowanie niekorzystne. Tak, totalnie się już zaczyna rolować, odklejać. Więc ja go sobie trochę <laughs> zetrę po prostu i nałożę jeszcze raz cienką warstwę. Bardzo łatwo się ściera właśnie z, ze skóry. Więc tutaj można zrobić tak naprawdę tylko jeden ruch. Raz, dwa, trzy, nałożyć i zostawić i już nic nie dokładać. Także co na pewno mogę powiedzieć, to to, że dokładanie tutaj nie wchodzi w grę. Eee, więc mam tak samo mieszane uczucia, jak było w przypadku tego podkładu z Resibo. Przechodzimy dalej. Korektor. Może trochę uratuje sytuację, chyba że się nie będzie chciał z tym podkładem połączyć, bo tego nie próbowałam, więc tego nie wiem. Jeżeli chodzi o korektor Madara, to jest korektor marki, która tworzy organiczne kosmetyki naturalne. Jest on dostępny w, w Douglasie. Ja go kupiłam jakoś na promocji, minus dwadzieścia procent, były jakieś promocje właśnie na początku grudnia, czy koniec listopada, nieważne. W każdym razie, tak, koniec listopada.
Kosztował około siedemdziesięciu paru złotych, tak mi się coś kojarzy. Aplikator, odcień najjaśniejszy. Odrobinkę sobie tutaj nałożę, głównie w wewnętrznej części, bo tutaj mam największe zasinienia. Konsystencję ma dosyć tłustą, ale nie aż zbyt tłustą, taką pośrednią bym powiedziała. Jeśli chodzi o jego krycie, jest średnie. Zobaczycie, że no tutaj będzie wyglądało, że krycie jest naprawdę, naprawdę porządne przy tym właśnie podkładzie z Shy Deer. No i niestety widzę, że się niezbyt chcą połączyć ze sobą. Taka robi mi się takie odcięcie. Akurat korektor w połączeniu z tym podkładem wygląda na zbyt jasny dla mnie, no ale ten podkład jest troszkę za ciemny, dlatego też tak to bardzo się odbija. No i też widać, że ta konsystencja tego korektora jest bardziej błyszcząca, bardziej kremowa, lekko tłusta właśnie. No i tutaj widać takie odcięcia między podkładem a, a korektorem. No nie wygląda to dobrze. Um, normalnie bym to po prostu zmyła i nałożyła inny podkład. Czuję w ogóle ściągnięcie tego podkładu. Jest totalnie zmatowiona skóra. Ten podkład bardzo szybko zastyga, więc trzeba szybko z nim pracować. No i właśnie, gdy on już zastygł i nałożyło się na niego ten korektor, zaczęło to się wszystko odklejać. No i to nie wygląda zbyt ładnie. Totalnie nie mogę tego naprawić, ani dołożenie podkładu nie daje rady, ani też nałożenie korektora tutaj właśnie w te granice. No ani tak, ani tak. Totalnie to nie działa. Po prostu no, nie dogadują się i tyle. Też próbowałam z innym korektorem wcześniej. Też nie było zbyt dobrze. Więc tak naprawdę ten podkład lubi być sam, żeby nic na niego już nie nakładać, no i żeby też jego nałożyć jedną cienką warstwę szybko, bo on właśnie zastyga. W ogóle wydaje mi się, że on jest jakoś nierównomiernie rozprowadzony, że tutaj jest ciemniejszy, tutaj może też za mało tego podkładu po prostu nałożyłam. Tu jest jakoś jaśniej. No okej. Um, jeżeli chodzi o korektor, to jego trzeba dość szybko utrwalić. Najlepiej właśnie to zrobić od razu, bo tak jak wspomniałam, on jest lekko tłusty, także w jego przypadku lepiej utrwalać go pudrem jak najszybciej, niż czekać właśnie z tym utrwalaniem. Ja sobie użyję tej pudru z Hourglass, jest to puder Veil. Troszkę tutaj właśnie nałożę sobie na ten puder, na ten korektor.
I jeżeli chodzi w ogóle o ten korektor, albo zresztą dobra, powiem Wam o nim więcej później, jak już skończymy. W takim podsumowaniu, tak jak mówiłam wcześniej, jak już wiele razy używałam, yy, więc już taką opinię na jego temat, taką szerszą mam. Ok, ale przechodzimy dalej i mamy tutaj produkty z Affectu, może one trochę uratują sytuację. Akurat do tego pudru, podkładu, który jest taki bardziej matowy i który zastygł, super sprawdzi się tutaj produkt Affectu, który jest pudrem rozświetlającym. Wezmę taki duży, puchaty pędzel, którego używam do pudru. Ja tego podkładu wcześniej nie utrwalałam żadnym pudrem, tylko właśnie on tak zastygł, więc troszkę nałożę tego pudru z Affectu. Zaznaczę, że ten puder z Affectu ma w sobie, w swoim składzie talk na pierwszym miejscu, więc nie każdemu będzie to odpowiadało. Ja to na ten moment jakoś prze, prze, przeżyję i nałożę, ale przepięknie pachnie. Przepiękny zapach. I tutaj sobie troszkę mocniej na bokach. Widzę, że ma złoty odcień, zresztą to nawet widać w opakowaniu. I można stopniować jego intensywność. To jest moje pierwsze użycie akurat tego produktu z Affectu. Ale widzę, że można właśnie zrobić albo mocniej to rozświetlenie sobie, albo delikatnie, o tak omieść skórę i będzie to bardzo, bardzo subtelne, albo właśnie bardziej skupić na jednym miejscu, troszkę mocniej ci-, przyciskając pędzel do twarzy i robi się troszkę mocniejszy błysk. Także to, o zobaczcie, fajnie to wygląda. Więc można tym produktem pracować pod względem właśnie tego, jak go dotrzemy do twarzy. Nie no, to po prostu to odcięcie tego korektora, które wygląda to zbyt jasno, do tego podkładu. Też powieki mam tutaj jaśniejsze niż ten podkład, no bo one były w takim odcieniu, który powinnam mieć. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, ale jakoś to przeżyję. Um, dobra, drugi produkt. Jeżeli chodzi o ten puder, no jest ok. Tylko jest, jest dosyć złoty, dosyć ciepły. Chyba, jest, chyba są dwa odcienie z tego, co kojarzę. Ja mam właśnie ten ciepły. I dalej różyk rozświetlający jest przepiękny. To jest taki mm, róż ze złotą poświatą. Przepiękny, przepiękny jest. Nie używam go również jeszcze, ale zobaczymy. On napigmentowany jest. Ja muszę tutaj sobie zdjąć nadmiar na dłoni. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ja bardzo, bardzo lubię róże rozświetlające. Bardzo często takich używam. Czy na sobie, czy na klientkach, bo to bardzo ładnie ożywia cerę. Jest takim subtelnym dodatkiem do rozświetlacza. To wszystko ładnie się ze sobą zgrywa. Ale tak patrzę w podglądzie, jak to wygląda i wygląda to bardzo ładnie.
Na żywo też podoba mi się, bo jest taki trójwymiarowy. Nie jest takie płaskie, nie jest zbyt błyszczący. I wyważony kolor i wyważony błysk. Ale teraz po prostu te powieki są tak odcięte. Ja zaraz sobie tutaj na pewno jakimś pudrem ciemniejszym, bronzerem może trochę przyciemnię, bo to wygląda źle. Po prostu wygląda, że coś jest nie tak. No nie, na pewno to widzicie. Więc ja się z tym źle czuję. Po prostu się czuję, jakbym zrobiła najwięcej błędów makijażowych, jakie się da. No nie, to wygląda niezbyt dobrze. Więc słuchajcie, nałożę sobie bronzer i na policzki, też zaraz na powieki, żeby to wyrównać. To, te, to jest też bronzer z Affectu w odcieniu Brazil. Akurat tu miałam pod ręką, więc sobie go raz, dwa nałożę. Teraz przejdę sobie do makijażu ust i tutaj mamy konturówki i pomadki właśnie marki Affect, które powstały, te produkty w ogóle powstały z Pro Makeup Academy, czyli z Danielem i Karoliną Matraszek, bo o tym chyba wcześniej nie wspomniałam. Jeżeli chodzi o konturówki, jak i pomadki, są w tym samym odcieniu, o tej samej nazwie, czyli mamy tutaj na przykład Sweet Temptation i tak samo nazywa się pomadka, która jest w tym samym odcieniu. I myślę, że sobie wezmę dzisiaj chłodniejszy odcień, czyli Ask for Nude. I najpierw sobie nałożę konturówkę. Te konturówki są automatyczne, wysuwane. I obrysuję sobie kontur ust. Jeśli chodzi o konsystencję tych konturówek, są bardzo, bardzo miękkie. Dzięki czemu też ten kontur jest taki właśnie miękki, że nie ma takich ząbków. Bardzo łatwo można tutaj wyrysować właśnie ten kontur. Więc to jest bardzo, bardzo na plus. Można też je łatwo rozetrzeć, jeśli chcemy użyć ich na całe usta, też nie ma z tym problemu absolutnie. Mm, więc to jest to. I teraz pomadkę w tym samym odcieniu, czyli Ask for Nude. Tak ta pomadka wygląda. Jeśli chodzi o konsystencję tych pomadek, one są takie satynowe. Użyłam raz, więc jeżeli chodzi o konsystencję, to właśnie nie są matowe, ale też nie są typowo błyszczące. To jest coś pomiędzy. Są dobrze napigmentowane, łatwo się rozprowadzają. Dla mnie są troszkę, hmm, powiedziałabym, że za jasne te pomadki. Tak samo w tym odcieniu cieplejszym, których, której używałam wcześniej, jak przyszły do mnie te produkty.
I dla mnie mogło być nawet troszkę ciemniejsze, ale to oczywiście też kwestia preferencji. Ja oczywiście i tak jak używam pomadek, to często je ze sobą mieszam z innymi odcieniami, także to nie jest dla mnie żaden problem. Natomiast jeśli chciałybyście dla siebie kupić do własnego użytku tylko, to trzeba pamiętać o tym, że te pomadki mają naprawdę jasny odcień. Więc jeśli macie ciemniejszą karnację, to będą bardzo, bardzo się odcinać. A jeśli jaśniejszą, no to, no to widzicie, wyglądają dosyć jasno. Ale są bardzo komfortowe na ustach. Mm, ich trwałość nie jest, yy, powiedziałam, że ich trwałość jest taka jak typowych pomadek kremowych. Yy, oczywiście odbijają się o szklankę, nie są zastygające, ale bardzo komfortowe. Nie, okej, wiecie co? Jednak troszkę zastyga. Jak tak teraz sprawdzam, odrobinę zastyga, ale tak jak mówię, to nie jest typowa pomadka matująca. Nie będzie aż tak trwała jak te pomadki właśnie zastygające matowe. Także tak to wygląda. Jak widać, no ten podkład jest dla mnie za ciemny. Korektor do tego przez to jest właśnie trochę za jasny, ale trochę tym bronzerem tutaj na powiece wyrównam i już, już, już nie ma takiej tragedii, jak była wcześniej. Już troszkę to wygląda lepiej. Um, natomiast no zresztą nawet po już nałożeniu tego pudru ten podkład też nie wygląda już tak źle jak na początku. Um, natomiast no, no nie jest to coś, co mnie zachwyca, po co będę sięgała w pierwszej kolejności na pewno. Nie ukrywam, że trochę musiałam się namęczyć przy nakładaniu tego podkładu, więc no dla mnie nie jest aż tak dobry. Jeśli ktoś woli delikatne krycie, subtelne wyrównanie kolorytu skóry właśnie z naturalnym składem, to uważam, że będzie to bardzo dobry podkład. Natomiast no to nie są moje preferencje, to nie jest, to nie jest dla mnie po prostu. Jeśli chodzi o ten korektor z Madara, on ma lekką konsystencję, przy tym troszkę tłustą, ale nie aż tak tłustą jak na przykład korektor z Bare Minerals. Ten jest znacznie bardziej tłusty, a krycie mają dosyć podobne, to ten jest znacznie lżejszy. Tak właśnie nawet lżej, łatwiej, szybciej się rozprowadza pod oczami. Jeśli chodzi o niego też, on właśnie po nałożeniu ma bardzo fajne krycie, właśnie takie średnie, ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba, pięknie ożywia te okolice pod oczami. Jeżeli chodzi o jego trwałość i używanie w ciągu dnia, właśnie po kilkunastu godzinach noszenia, po kilku godzinach, on potrafi trochę wchodzić w linie mimiczne. Może je podkreślać te zmarszczki, jeśli się dosyć długo, często uśmiechamy. Jeśli mamy te linie no, naturalne uśmiechu dosyć już takie widoczne, no to może to być właśnie jeszcze bardziej spotęgowane, jeszcze bardziej to podkreślone. Ja właśnie do tego korektora zawsze używam tego pudru z Hourglass. No i właśnie Nie jest to mój ideał na takiej zasadzie, więc jest dobry to korektor na co dzień. Uważam, że bardzo dobry korektor. Można oczywiście nałożyć jego mniejszą ilość i też to będzie jak najbardziej ok. Natomiast warto mieć na uwadze, że może te linie mimiczne jednak podkreślać. Także jest ok, ale to nie jest jeszcze ideał. Ale najlepszy korektor pod oczy, jaki używam właśnie z naturalnych kosmetyków. Jeśli chodzi o produkty z Affectu, te nowości, to tutaj mam ten róż, tak? Tak, róż. Róż wygląda przepięknie. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. I będzie pasować dla ciemniejszych karnacji i też dla um, takich jaśniejszych jak ja mam, dla szatynek. E, nie no, ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi się podoba, na pewno będę często po niego sięgała. Chociaż na twarzy, przynajmniej na mojej skórze, może też w połączeniu z tym podkładem, wygląda dosyć ciepło i ciemniej mm, niż w tym opakowaniu, ale tak jak mówię, to też jest pewnie kwestia połączenia z tym podkładem. Drugi produkt to jest ten, poczekajcie, to jest puder rozświetlający. Ja właśnie w tym złotym odcieniu. Uważam, że ten puder w ogóle uratował całą sytuację tej twarzy. W sensie takim, że ta skóra teraz wygląda bardzo promiennie, świeżo, tak trójwymiarowo. Ładnie teraz to wygląda. Teraz mi się jakby w całości ten makijaż mi się całkiem podoba. Oczywiście też ten kontrast korektora pod oczami z podkładem nadal jest widoczny i to nie wygląda aż tak dobrze, ale jednak całe to wykończenie twarzy już wygląda znacznie, znacznie korzyść, korzystniej. Bo to jak mówię, ten podkład właśnie on zastyga na twarzy, na mat, totalnie w ogóle się nic nie lepiło, nie, po prostu był suchy wręcz. Gdzie zaznaczę, ja mam cerę mieszaną. Myślę, że cera sucha miałaby dosyć mocny dyskomfort właśnie z tym podkładem, tak warto to zaznaczyć, bo jest zastygający właśnie. No i też nie łączy się z korektorem zbyt dobrze, także no, no nie, nie szczególnie. Ale tak jak właśnie wspominam o tym pudrze, bardzo dobrze uratował sytuację. Myślę, że będzie wyglądać przepięknie jako wykończenie makijażu w makijażach ślubnych, imprezowych, jeżeli sezon się zacznie, ale też zresztą w makijażu dziennym dla siebie. Jeśli nie przeszkadza Wam to, że w składzie na pierwszym miejscu jest talk, nie podrażnia Was ten składnik, nie zapycha Wam skóry, to, to myślę, że to będzie bardzo fajny, bardzo fajny produkt właśnie do używania sobie jako rozświetlenia skóry, żeby nadać jej takiej promienności. No naprawdę wygląda to pięknie. Ta skóra wygląda po prostu świeżo. Zostały jeszcze pomadki. Jeśli chodzi o nie, to konturówki bardzo na plus, jeśli chodzi o konsystencję, bo są właśnie kremowe, tak jak wspomniałam. Bardzo łatwo, szybko się rozprowadzają, automatyczna, yy, automatyczna konturówka. Yy, myślę, że może być dość mało wydajne, bo to jest właśnie taka dosyć kremowa konsystencja, ale przy tym yy, jestem jak najbardziej na tak. Te odcienie, tak jak wspomniałam wcześniej, są dosyć jasne, więc nie każdemu będą pasować na pewno, jeśli chodzi o ciemniejsze karnacje. No chyba że ktoś chce tak mocno je rozjaśnić, te usta, to wtedy będzie ok.
Jeśli chodzi o te pomadki, ich konsystencję, super krycie, bardzo łatwo się rozprowadzają, właśnie leciutko zastygają, ale przy tym nadal one są, nie są takie typowo matowe, tylko lekko się błyszczą w taki subtelny sposób, ładnie to wygląda. Mm, troszkę są podobne do na przykład soft matów z N Y X-a, natomiast te z N Y X-a są trochę bardziej piankowe, troszkę inna jest konsystencja. Te są takie, powiedziałabym, satynowe. Będę na pewno po nie sięgać, będę je mieszać z innymi produktami. Właśnie lubię takie bardziej kremowe produkty mieszać z matowymi pomadkami, żeby też te matowe nie były zbyt suche, zbyt matowe. No i też będą mi na pewno ładnie rozjaśniały inne pomadki i dawały bardzo ciekawe efekty na ustach. Więc jeśli chodzi o ten test, to były tutaj produkty i na plus, i też nieszczególnie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny, że dowiedziałyście się czegoś konkretnego. Jeśli miałyście któryś z tych produktów, dajcie znać w komentarzu, czy macie podobne doświadczenie jak ja, czy może u Was się sprawdzają lepiej, czy też gorzej, w zależności od produktu. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!